E, Okej, słuchajcie, jest chujowa sytuacja. Dostałem bana na TikToku. E, minął mi ban, chyba miałem bana na pięć dni, coś około. Minął mi ban, chciałem wstawić od razu film. Wstawiłem go pięć minut po przejściu bana. Chwilę później, godzinę po publikacji dostałem kolejnego bana i zdjęto mi film. Po co? Już mi się odechciewa kompletnie nagrywać cokolwiek na tego TikToka. Po co ja mam to robić, jeżeli moja praca idzie na darmo? Jakby po co ja to montuję, żeby zaraz dostać kolejnego bana? Jakby takie trochę zniechęcające bardzo to jest do działania i nie wiem, czy się kompletnie nie przerzucę zaraz na YouTube'a, bo to, co robi TikTok, to jest jakieś jedno wielkie gówno i yy, no śmiech na sali to, co oni robią. No nie mogę nic innego powiedzieć, że to jest jakiś kurwa żart. E, więc em, no mam kolejnego bana, no niestety godzinę po ukończeniu się tamtego bana dostałem kurwa kolejnego bana. E, bo niestety TikTok ma taką politykę, w tym akurat plus YouTube ma duży ode mnie, że YouTube, żeby ściągnąć film i dostać bana, to oni realizują te filmy i sprawdzają, czy na pewno y, narusza zasady społecznościowe. TikTok niestety ma tak, że jeżeli ktoś zgłasza film, to ściąga film dlatego, bo ktoś go zgłosił, więc na pewno narusza on zasady. Otóż nie. Dlatego to jest duży minus TikToka, że dziewczynka, wystarczy, że jakaś mała dziewczynka zgłosi mi film i dostaje bana. Więc no trochę niefajne uczucie, bo jakby ja nad tym pracuję, myślę, jak to powiedzieć, mam dużo materiałów teraz, chciałem zrobić kilka filmów yy, odnośnie tego, co się dzieje, bo teraz na TikToku można wstawiać trzyminutowe filmy, ale widocznie tego nie zrobię, bo mam kolejnego bana i pewnie jak wstawię kolejny film, dostanę kolejnego bana, więc yy, i pewnie jak tak dalej pójdzie, to TikTok zauważy, że mam za dużo zgłoszeń, za dużo im banu, no to usuną mi konto, więc po chuja mi taka robota, po chuja. Jakby bez sensu to jest kompletnie. Już mnie to serio zniechęca do działania, kompletnie. I tutaj wam pokażę tego TikToka, który właśnie dzisiaj, nagra- wczoraj go nagrałem, zmontowałem, a dzisiaj wstawiłem i został zdjęty i dostałem bana jeszcze kolejnego. Cześć! Przepraszam, że nie stawiałem filmów, ale ostatnio masowo dostaję bany. Podczas takiego banu nawet nie mogę odpisywać na różne komentarze. Ale to nieistotne. TikTok ostatnio wprowadził możliwość wstawiania trzechminutowych filmów. Więc teraz będę mógł wstawiać dłuższe wypowiedzi, co jest dużym plusem, bo w sześćdziesiąt sekund ciężko było się wyrobić. Dzisiaj zaprezentuję wam, czym się różni to od tego. Pewnie zaraz powiecie, że ale Hydro, przecież to jedno i to samo. Otóż nie. Jak widać na tym zdjęciu, jest to para osób homoseksualnych. Są to osoby normalne, szczęśliwe, komu nie zatruwają życia, wszyscy ich lubią. Ale to kompletnie inna bajka. To, to jest pranie mózgu młodszym pokoleniom, wciskanie flagi gdziekolwiek, gdzie się da, o przy czym irytuje bardzo.
Hipokryzja as fuck, ośmieszanie się publicznie, propaganda, dlatego bo niszczą kościoły oraz posągi narodowe. Oraz wyróżniają się też szczególnym debilizmem. Czasami się zastanawiam, co ci homoseksualiści myślą, jak patrzą na to całe gówniane community L G B T. I się pewnie łapią za głowę i mówią: Jezu, i później ludzie myślą, że my serio tak się zachowujemy? Co? No, jakby niby chcecie pomóc tym gejom i lesbijkom, ale wam to kompletnie nie wychodzi. Zauważcie, że coraz mniej osób zaczyna popierać wasze ruchy i wasze zachowania. To chyba oznacza, że trzeba coś zmienić. Podkreślam, że to jest tylko moje zdanie. <clears throat> Żeby zaraz w komentarzach nie było czegoś takiego jak
Ojeju, homofob, zgłaszać go masowo, bo on obraża ludzi!
no pewnie tak będzie, ale okej. Jeżeli nie widziałeś moich filmów na YouTubie, to bardzo zapraszam obejrzeć. Są tam cztery filmy, wszystkie prawie po dziesięć minut. Więc jeżeli nie oglądałeś, to serdecznie cię zapraszam. A ja się z wami żegnam, pozdrawiam cieplutko.